Przedstawiamy Państwu bronę sprężynową Derex o szerokości 7,5 metra firmy Agrokalina. Maszyna przeznaczona jest do wstępnego przerobu resztek pożniwnych po zbiorach roślin. Agresywne palce równomiernie rozprowadzają resztki roślinne na polu, przygotowując w ten sposób pole do późniejszej uprawy przy równomiernym wymieszaniu resztek. Bronę można również z powodzeniem wykorzystywać do pierwszego powierzchniowego uprawy ścierniska, siania międzyplonów, przygotowania gleby, spulchniania i podgrzewania gleby na wiosnę, a także do napowietrzania pastwisk lub obsiewów. Brona ta przeznaczona jest do przykrywania wilgoci, pielęgnacji gleby i przygotowania pola do siewu. Brona składa się z 5 rzędów palców sprężystych i talerzy pionowych, które wyrównują powierzchnię gleby, równomiernie rozprowadzają słomę i resztki składników pokarmowych, a także sprzyjają ich szybkiemu rozkładowi. Idealna maszyna do technologii no-till, mini-till i strip-till. Brony sprężynowe Derex dostępne są w szerokościach 3, 7,5 i 9 metra. Jeśli szukasz takiej maszyny, zapraszamy do kontaktu.